Witam Was wszystkich i zapraszam na kwietniowy horoskop. Jesteśmy już po przesileniu wiosennym. Zdecydowanie możemy powiedzieć jedno. Dzień się wydłuża. Pora zacząć żyć. Tak jak przyroda budzi się do życia, tak i fajnie, żebyśmy i my zaczęli właśnie budzić się do życia. No ale co zrobić, w którym kierunku iść? To jest tak trochę z życiem jak z ogrodnictwem. W momencie, kiedy wiemy, na czym stoimy, wiemy, jakie mamy zasoby i w co możemy inwestować lub też co chcemy rozwijać, takie są nasze działania. Jednym słowem, najpierw fajnie by było zrobić taki mały bilans zysków i strat, ale też zwykłą inwentaryzację i z tego jakby poziomu wyjść do planów. Jednym słowem, dobrze wiedzieć, co się ma, czym się dysponuje, żeby zacząć coś nowego. I niech właśnie ten kwiecień będzie taką inwentaryzacją, a zarazem nowym zasiewiem, takim, który pozwoli już wkrótce cieszyć się z tych naszych małych albo też dużych działań. Dlatego też ten horoskop kwietniowy będzie um, związany ze złapaniem realu. Tak to nazwałam. Złap real. Wiedz, na czym stoisz, co ci pomoże lub też jakimi rzeczami dysponujesz. Oczywiście będzie to czytanie dla wszystkich znaków zodiaku. Zobaczymy, jak mi to pójdzie, w jakim czasie to wszystko uda mi się wgrać i wrzucić. Tak czy inaczej. Zapraszam Was do oglądania, oczywiście do dzielenia się Waszymi spostrzeżeniami, opiniami, ale też po prostu z wrażeniami. Bądźcie ze mną, subskrybujcie, włączajcie łapki w górę, w dół. Wszystko jest ważne, żeby być obecnym. No i też nie zapomnijcie o tym wspaniałym dzwoneczku, który przypomni Wam, kiedy będzie wrzucony następny film. Tak czy inaczej, znowu zapraszam Was i zaczynamy. Witam wszystkie wagi i zobaczmy, jak ten Wasz real w kwietniu będzie wyglądał.
I małe co nieco jeszcze dodatkowo. Coś mi się wydaje, że ten miesiąc dla Was, dla wag, kwiecień, to jest spojrzenie z trochę innej strony na to, co się w życiu liczy. Bo cała ta walka o różnego rodzaju współpracę, o tą fizyczność, którą obecnie mamy, kto, z kim, na jakich zasadach, co jest ważne, co jest nieważne, powoduje, że dawne układy, dawne wyobrażenia o pewnych możliwościach, wszystko się gdzieś tam wali. Wszystko zaczyna nabierać kompletnie, um, przestaje być ważne po prostu. I to, że jest ten proces zmiany, przykrywa ci, droga właśnie wago, te najważniejsze aspekty całego procesu. Bo ta fizyczność właśnie, że coś się kończy, coś nie zdało egzaminu, ty myślałaś, że to jest dobre, że to będzie trwało i trwało, a tu nagle się okazuje, że, że nie, że to tylko i wyłącznie twoje wyobrażenia, że to twoje chcieństwa, że to twoje plany, że to twoje możliwości i twoje oczekiwania, a to wszystko gdzieś tam rozmywa się. I właśnie ten proces tego upadku przykrywa ci prawdę, bo w momencie, kiedy to wszystko się właśnie wali, kiedy jest taki tyle kurzu i tyle chaosu po prostu, kiedy tak naprawdę nie widać własnego nosa, własnych rąk i w ogóle nie ma się żadnej perspektywy, żadnego horyzontu, żadnego odniesienia, to wcale się nie dziwię, że się w tym wszystkim jakoś gubisz, ale po chwili, kiedy ten kurz opadnie, zauważysz, że ten, ta twoja rola, którą w życiu odgrywasz, czy to rola matki, czy też po prostu żony i osoby, która kocha, jest u ciebie gdzieś tam spychana właśnie na margines, że to nie jest takie ważne, że przecież inne rzeczy są ważniejsze.
I tutaj, w momencie, kiedy to zauważysz, to może się okazać, że właśnie tego potencjału serca po prostu nie wykorzystujesz, że przecież możesz spojrzeć na wszystko jakby z innej strony, nie z tej fizycznej, a właśnie z tej mm, sercowej, z tej uczuciowej. Ta inna perspektywa może spowodować, że zaczniesz inaczej traktować cały świat, że co innego będzie dla ciebie ważne. W momencie, kiedy różne rzeczy się traci, możliwości się tracą, fizyczność się zmienia, to zostaje właśnie to uczucie, to serce, które ludzi łączy. I to, ta twoja delikatność, ta twoja zwiewność, ta twoja po prostu dobroć może być um, dla ciebie takim promykiem, który pokaże ci, jaka jesteś naprawdę. Bo możesz dać sobie po prostu szansę na to, żeby samą siebie i te swoje, może dotychczas mało wykorzystane właściwości, tak to nazwijmy, te uczucia, tą twoją stronę właśnie aktywności, będziesz mogła albo mógł wykorzystać. To jest taka wielka zachęta moja do tego, żeby swój świat tworzyć kompletny. Nie tylko czynem, ale też uczuciem. Bo kim byśmy byli w momencie, kiedy nie mielibyśmy tych uczuć? Bylibyśmy jak kamienie, czy ziemia, czy drzewa, chociaż drzewa też mają pewnego rodzaju uczucia, ale bylibyśmy tacy po prostu zimni, tacy maszynowi jak roboty, to trochę bez sensu. I ty zaczynasz w tym wszystkim, tym całym galimatiasie, w tym pędzie szczurów, w tym, w tej całej konkurencyjności, biegu do po złote kalesony po prostu. Zaczynasz zauważać coś innego. Zaczynasz dostrzegać um, te role, które życie ci niesie i zaczynasz w tym widzieć prawdziwą wartość, prawdziwe Rzeczy, które w życiu się liczą, które jako jedyne warte są tego, żeby o nie walczyć. Po prostu. Uczucia. I to, kim, dla kogo możesz z tymi uczuciami być. Czy to mama, czy to partnerka, czy też nawet szefowa. Ale jednak z sercem. No i cóż, zostawiam Was z tymi przemyśleniami na kwiecień. Nie zapomnijcie oczywiście o łapkach w górę, komentarzach, no i swojej obecności na innych filmach. Może wkrótce. Do usłyszenia.